Witam siemaneczko po świętach. Nie mam ostatnio jak nagrywać streamów, więc zrobimy sobie chociaż opis paczki. Tutaj mamy legendy, mamy Brazylijczyków, ale opiszemy sobie drużyna tygodnia. Co my tu mamy? Bellingham, Heading, Outside Traveler, Wirtz i Fighting Spirit dostał Moise Kean. O, fajna paczka. Coś nowego. I Bellingham, dawno go nie było w drużynie tygodnia. A to jest zawsze karta top. No to lecimy. Isakien. Destroyer. metr dziewięćdziesiąt jeden wzrostu. Obrońca ze Szwecji. Atalanta Bergamo. Interception, blocker, man marking, aerial, fighting spirit. Nie no, skille ma odpowiednie. Szybkość odpowiednia, siła odpowiednia. Główkowanie. W obronie fajnie, ty, bardzo fajny. Fiu, fiu, fajny. Fajny destroyer. Fajny, fajny destroyer. Taki od jeden do sześciu. Myślę, że czwóreczka. Od razu pierwszy, pierwszy zawodnik i od razu wysoka ocena. Może to być dobra paczka. Fajna, fajna karta. Czwórka. Dobry jak sernik taki z rodzynkami. Fajny. Lecimy dalej. Martin Terrier. All player. Francja, Bayer Leverkusen. Może grać S S, A M V i skrzydło. Szybkość, przyspieszenie. Dobry balans, jak przy metr osiemdziesiąt cztery wzrostu. Prawa noga. Piłka nie przeszkadza, umie podać, coś wykończyć. Nie jest skrzydłowy. Super Saba ma też Fighting Spirit, Aerial, Outside Curler, One Touch Pass, First Time Shot. Spoko, spoko też. Nie najgorzej to wygląda. Szybkość ponad dziewięćdziesiąt, przyspieszenie też dziewięćdziesiąt. Umie podać, wykończyć. Fajny skrzydłowy, fajny S S. O, bardzo fajna karta. Taka na cztery też, spokojnie. Druga karta i druga mi się podoba w tej paczce. Fajne.
Koke, ale dawno niewidziany Koke. Box to box. trzydzieści trzy lata i on już ma. Atletico Madryt, Hiszpania. Box to box, może nie najszybszy, ale dosyć silny, technika fajna, podanie niezłe. W defensywie powalczy. Blokera ma. Nie jest najgorzej, nie jest najlepiej, ale te poprzednie dwie karty bardziej mi się chyba podobały. Trochę tego przyspieszenia szybkości tu brakuje jednak. Chociaż dobrze będzie bronił. Nie no, taki trzy. Koke na trzy. Box to box. Jest dużo lepszych box to boxów w grze. Takich darmowych. O, Niklas Sule. Build up. Niemiec ma dziewięćdziesiąt dziewięć kilo wagi. Metr dziewięćdziesiąt pięć wzrostu. On zasłania pół boiska, nie? Do głębokiej obrony sztosik. I dosyć szybki. Jak taka, taka skała, taki słoń. Ponad osiemdziesiąt speeda. I nawet to przyspieszenie ponad siedemdziesiąt, siła ponad dziewięćdziesiąt. W obronie fajnie. Wszystko wygląda. Główkowanie spoko, podania fajnie. Blocker interception. Aerial. Fighting Spirit. Szkoda, że tutaj nie ma. Nie wiem, na co ma ping pong crossing, no ale spoko. One touch pass through passing. Fajny, też czwóreczka spokojnie. Albo nawet piątkę bym zaryzykował. Przy jego wadze do głębokiej obrony za darmo. Cztery albo pięć, no. Nie wiem, co takie dzisiaj wysokie oceny. Nie wiem, może dawno nie byłem przed konsolą. Dam mu piątkę. Czuję, że to będzie mocna karta. O, Calvert-Lewin. On kiedyś grał w Everton, teraz zmienił gdzieś tam klub. Metr osiemdziesiąt siedem wzrostu, goal poacher, bardzo szybki. Przyspieszenie trochę gorzej, ale i piłkę potrafi fajnie zastawić. Kontrola nad nią jest w porządku, podać umie, wykończyć umie, główkować umie, skoczność, fizyka. Wszystko się zgadza.
Obrońca, jaki, jaki lubię, jakie ma skille, nawet ma trackbacka. I Mandzukic kiedyś to by miał od razu trackbacka, powinien mieć w tej grze. Pierwszy obrońca, pierwszy napastnik. A Aerial Superiority, Fighting Spirit. Fajny napastnik, bo z głowy strzeli i, i wyjdzie na prostopadłą. Spokojnie cztery najmniej dla niego. Czwóreczka. Bardzo fajne. Fajna paczka. Fajne karty. Francisco Conceição, Creative Playmaker, Juventus, Portugalia. Metr siedemdziesiąt wzrostu. Lewa noga. I raczej tylko lewa. Przyspieszenie, speed. Doskonałe. Balans. Po prostu wiatrak. Dribbling, wszystko, no po prostu wiatrak. Podanie, wykończenie. Na skrzydło ze zejściem na, do środka na lewą nogę. Jak lubicie tańczyć, kręcić, dryblować, mieszać rywali z błotem, to idealnie. Ja mam kil-, kilka jego wersji, no to muszę przyznać. On ma takie fajne I D, tak się niefajnie drybluje, że spokojnie na piątkę. Daję mu pięć. Jako skrzydłowy z zejściem do środka, jeśli ktoś lubi dribbling, to pięć. Juventino. Moise Kean. Wychowanek Juventusu, ale Fiorentina obecnie. Goal poacher. Metr osiemdziesiąt dwa wzrostu. Dwie nogi praktycznie. Ponad dziewięćdziesiąt speeda, przyspieszenie dziewięćdziesiąt. Silny. Wykończenie piękne. Niezłe podanie jak na goal poachera. Dribbling. Ball control. Zasłania się przy piłce fajnie. Nawet z główki coś tam strzeli. Double touch, freestyle shot, one touch pass, fighting spirit. No co za karty, co za paczka. Żałuję, że nie ma więcej końców. Że będę miał tylko jeden darmowy strzał. Piękna karta, dla mnie pięć. Nie wiem, co jest po tych świętach ze mną, ale same wysokie oceny. Piękny ten, yy, ten Moise Kean. Naprawdę sztosik też. Na piąteczkę jak dla mnie. Wykończenie minimalne, większe i naprawdę sztos. Tijjani Reijnders, box to box. Szybki box to box, przyspieszenie, szybkość, siła strzału, balans, stamina, metr osiemdziesiąt pięć wzrostu, dwie nogi, potrafi bronić, potrafi podać, potrafi strzelić, driblować, fighting spirit, waiting pass, through passing, one touch pass, outside curler, sole control, double touch.
Następna fajna karta. Czwórka to minimum. Minimum. Trafiacie takiego box to boxa, dajecie go do pierwszego składu i gracie nim w pierwszej lidze. Bez zastrzeżeń. Czwórka albo piątka tak samo. Bardzo fajna kolejna karta. No tutaj nie ma żadnej karty co obniżyć. No może Kokę. I kolejna piątka. Piątka. Joan Garcia. Tego bramkarza nie znam, jego I D. Na papierze wygląda fajnie, duży refleks. metr dziewięćdziesiąt jeden wzrostu. Na papierze wygląda fajnie. Ale to trzeba przetestować bramkarza, bo z bramkarzami to inna dyscyplina. Florian Wirtz. Creative Playmaker. Potrafi grać na obu skrzydłach i w środku pola. Dribbling jest, podanie jest, wykończenie niezłe, przyspieszenie jest. Szybkość jak na niego, to myślałem, że będzie więcej. Fajny balans. One touch pass, outside curl, fighting spirit, double touch, sole control, chip shot control. Prawa, prawa noga poda się prawą czy lewą nogą, nie przeszkadza mu to. No też czwórkę trzeba dać. Czwórkę, piątkę trzeba dać. Co za paczka. Piątka. I Jude Bellingham, dawno niewidziany hole player. I przyspieszenie troszeczkę mało, osiemdziesiąt, tylko to osiemdziesiąt trzy będzie miał dwa. Silny strzał, fizyka fajna, balans spoko, kondycja, szybkość, gra w obronie, podania. No tutaj też nic nie brakuje. No to jest Bellingham, jego I D, no to każdą kartą, co grałem Bellinghama, wszystkie spoko. Fajne skille. metr osiemdziesiąt sześć wzrostu. Może grać na środku pomocy lub ofensywny pomocnik. No i na ofensywny pomocnik jest, jest bajka. Ma super suba? Nie ma akurat, szkoda. Ale też czwóreczka, piąteczka trzeba dać. O kuźwa, co za paczka. Jedynie ten Koke trochę słaby, a tak, kogo nie traficie, spokojnie możecie dać szansę i pograć dłużej. Fajna paka. Całą paczkę od jeden na sześć oceniłbym na, na szóstkę. O, bardzo fajna paczka. Ta drużyna tygodnia. Nic. Ja idę jeść sobie stroganowa.
No i święta i po świętach, ale godzinka jest, nie mogę za bardzo streamować. Ale mimo wszystko zapraszam na streamy na Twitch. Trzymajcie się, cześć. I bardzo fajna paczka, opłaca się losować.